Cześć wszystkim, z tej strony Pasywne Zarabianie i jeżeli jesteś tutaj po raz pierwszy, to oceniam różne aplikacje oraz różne strony, które oferują nam zarobek. Także jeżeli zainteresowałem Cię chociaż w małym stopniu, zostaw subskrypcję na kanale, a będę Ci naprawdę wdzięczny. A teraz przechodzimy do dzisiejszego odcinka. W dzisiejszym odcinku chciałbym Ci pokazać e, aplikację Money S M S, ale e, tak od razu na wstępie chciałbym Wam podziękować za wbicie siedemset subskrypcji na kanale. Jestem naprawdę Wam bardzo wdzięczny. Pniemy się w górę, lecimy do tysiąca. E, także dzięki Wam bardzo jeszcze raz. No i przechodzimy e, do omówienia aplikacji. Tak, dzisiaj chciałbym Wam pokazać aplikację Money S M S i ona działa w sumie na takiej samej zasadzie co e, M C Money, S M S Profit, e, które już Wam pokazywałem na kanale. E, wystarczy, że macie kartę SIM, e, swoją tam prywatną, czy tam, e, ogólnie macie, e, taką kartę SIM. E, instalujecie aplikację, potwierdzacie wszystko, no i, e, aplikacja Wam działa w tle oczywiście. E, generalnie dużo baterii też, e, to nie zabiera, więc nie musicie się o to martwić. I generalnie tak. E, wypłaty są od dwóch euro, mm, wypłaty są na PayPala, Ethereum, Litecoin, e, no i Bitcoin oczywiście, e, czyli kryptowaluty. Ja mam sobie, e, ja wybrałem już PayPal. Mm, na razie jeszcze nie udało mi się wypłacić, ale ogólnie aplikacja jest, e, legitna, tak? Wypłaca na sto procent, e, bo widziałem już kilka wypłat. E, także jak dostanę też w sumie, mm, wypłatę, to oczywiście nagram, e, odcinek na ten temat. I generalnie tak, e, link będzie oczywiście w opisie. Mm, z mojego linku dostaniecie, e, bodajże dwadzieścia pięć, e, eurocentów, które właśnie, e, no po prostu szybciej, szybciej, będziecie, szybciej będziecie mogli sobie wypłacić, tak? I generalnie o co chodzi w tej aplikacji, e, to myślę, że już wiecie, o co chodzi. Jeżeli ktoś, e, nie wie, e, no to po prostu, e, odpalacie sobie tę aplikację, ona działa Wam w tle, e, i Wy otrzymujecie za każdego S M S-a, e, jakby z ich systemu, który do Was przyjdzie, e, dwa centy, eurocenty oczywiście, i generalnie nic nie musicie płacić za to, więc, e, tutaj jest oczywiście też, e, lista jakby dzień po dniu, ile otrzymaliście S M S-ów. Jak widzicie, e, ja tutaj jestem od pierwszego, pierwszego listopada, no i już mi się udało uzbierać trzydzieści cztery S M S-ów i jak widzicie dziesiątego listopada miałem aż ich osiem, więc, e, no, są takie dni właśnie, że tylko jeden S M S przyjdzie, czasem właśnie tak jak dzisiaj zero, no to jest wszystko losowe, tak? Także link będzie w opisie. Zapraszam do skorzystania z tej aplikacji.
No i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!